Poradnik Konstruktora. Źródło wiedzy o projektowaniu, rozwoju osobistym oraz sposobie na biznes. Sponsorem kanału jest abenk.pl.
Cześć, z tej strony Andrzej. Witam Cię na kanale Poradnik Konstruktora w pierwszym odcinku z cyklu Obliczenia inżynierskie. Rozpocznę od czegoś prostego, a mianowicie od połączeń kształtowych. Są to połączenia należące do grupy połączeń rozłącznych. Przykładem takiego połączenia jest połączenie wpustowe, wielowypustowe, sworzniowe, rozprężno-zaciskowe. O wyborze, które z połączeń wykorzystamy w naszym projekcie, decydują cechy konstrukcyjne projektowanego urządzenia, cechy materiałowe, rodzaj obciążeń i tym podobnym. Ja zacznę od obliczeń połączeń wpustowych i wielowypustowych. Pozwólcie teraz, że zminimalizuję swoje okno i przejdę do pulpitu udostępnienia. Także za chwilę się widzimy. Ok, udało się przełączyć i zminimalizować moje okno. No to przedstawiam Państwu tutaj pierwsze obliczenia. Tak jak wcześniej mówiłem, są to połączenia wpustowe i połączenia wielowypustowe. Będzie to przedstawione na podstawie arkusza kalkulacyjnego. Ale na początku może taki krótki opis, co tutaj się znajduje. Mamy tutaj dwie zakładki. Pierwsza zakładka połączenia wpustowe. Jest to zakładka, gdzie występują wszystkie obliczenia. Oraz druga zakładka przykładowe dane materiałowe. Tutaj mamy akurat dwie tabele. Tabelę pierwszą, gdzie przedstawione są naprężenia dopuszczalne dla różnych stali oraz tabelę drugą, gdzie mamy współczynnik Z, który jest zależny od rodzaju połączeń, czyli czy to jest połączenie spoczynkowe czy ruchowe, oraz od warunków pracy. Przejdźmy może do pierwszej zakładki. Mamy tutaj też różne kolory. Kolorem zielonym zaznaczam wszystkie dane, które powinny być wprowadzone przez nas, które muszą być wprowadzone przez nas. I po pierwsze jest to wymiar wpustu, czyli wymiar B, jego szerokość i H, jego wysokość. Następnie długość wpustu, średnica wału, moment, jakim obciążony jest dany układ, liczba wpustów, T1 głębokość rowka w wale pod wpust, jest tutaj to jest ta wartość tutaj pokazana, oraz następnie naprężenia dopuszczalne, współczynniki zależne od rodzaju połączenia i warunków pracy oraz naprężenia dopuszczalne ścinające. Te trzy wartości odczytujemy z tabeli pierwszej oraz z tabeli drugiej.
Kolorem pomarańczowym są wszystkie obliczenia. W przypadku połączeń wpustowych zaczynamy od obliczeń nacisków dopuszczalnych z uwzględnieniem tego współczynnika Z, zależnego od rodzaju połączeń i warunków pracy. Czyli nasze K0 jest równe iloczyn naprężenia dopuszczalnego oraz współczynnika zależnego od rodzaju połączeń warunków pracy. W naszym przypadku jest to 128 megapaskali. Następnie obliczamy naciski powierzchniowe. Obliczane są one z takiego wzoru. Jest to iloraz dwa razy moment przez iloczyn średnicy wału, liczby wpustów, głębokości rowka, tutaj to nasze T1 na wale wpustowym oraz długości tego naszego wpustu. I wartość tych nacisków powierzchniowych musi być mniejsza lub równa naciskom dopuszczalnym uwzględniającym współczynnik Z. W przypadku, gdy spełniony jest ten warunek, dostajemy taką informację, że założenia są prawidłowe. Jest tutaj pokazane to na kolor niebieski. Teraz pokażę, gdybyśmy na przykład zmienili długość wpustu ze 100 mm na 50 mm, to wówczas naciski powierzchniowe wzrastają nam do 191 megapaskali, czyli są one większe niż dopuszczalne naciski K0 i w tym przypadku dostajemy taką informację, że założenia są nieprawidłowe. No i musimy coś w naszych danych zmienić, aby te założenia były prawidłowe. Wróćmy może do tego 100 mm. Dodatkowo obliczamy tu siłę, która jest ilorazem momentu oraz promienia tego wału. I siła ta nam jest potrzebna do obliczeń naprężeń ścinających, które to są równe i obliczane z tego wzoru tutaj, czyli siła F podzielone przez iloczyn szerokości oraz długości wpustu. No i to samo tutaj otrzymujemy, że ta wartość tych naprężeń ścinających musi być mniejsza lub równa od naprężeń dopuszczalnych ścinających. W przypadku, gdy są one mniejsze, dostajemy informację, że założenia są prawidłowe. Drugie obliczenia są to obliczenia połączeń wielowypustowych i tak samo jak w przypadku połączeń wpustowych, kolor zielony oznacza wszystkie dane, które muszą zostać wprowadzone przez nas, czyli długość styku wpustu z rowkiem wpustowym, średnica wału, Małe d, średnica wału z wpustami to jest to nasze duże D, moment, jakim obciążony jest układ, liczba wpustów, naprężenia dopuszczalne oraz współczynnik zależny od rodzaju połączeń i warunków pracy. No te dwie wartości, tak jak w przypadku połączeń wpustowych, pobieramy z tabeli pierwszej i tabeli drugiej, tu w tym arkuszu drugim. Ok, później nasze szukane. Pierwsza to jest średnia średnica podziałowa. Obliczana jest z wzoru D małe plus D duże podzielone przez 2. Czynna wysokość wpustu to jest D duże minus to D małe podzielone przez 2. Naciski dopuszczalne uwzględniające współczynnik nasz Z to jest tak samo jak w przypadku połączeń wpustowych iloczyn naszych naprężeń dopuszczalnych oraz naszego współczynnika Z. W naszym przypadku wyszedł 96 megapaskali. I naciski powierzchniowe obliczamy z wzoru, który tu jest pokazany, czyli 2 razy moment, jakim obciążony jest nasz układ, przez iloczyn średniej średnicy podziałowej, liczby wpustów, czynnej wysokości wpustu oraz długości L. Gdy ta wartość jest mniejsza lub równa naciskom dopuszczalnym, wówczas założenia są założeniami prawidłowymi. W przypadku, gdy wartość ta byłaby większa niż naciski dopuszczalne, wówczas dostaniemy informację, tak jak w przypadku połączeń wpustowych, że założenia są nieprawidłowe. O, na przykład zmienimy tę długość L na 15 mm. Tutaj wychodzi nam naciski powierzchniowe 149 megapaskali i są większe niż naciski dopuszczalne, wówczas mamy założenie nieprawidłowe, więc musimy skorygować nasze dane wyjściowe. Ok, to był taki pierwszy przykład obliczeń. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału i oczywiście o łapkę w górę. Gdyby któryś z moich subskrybentów chciał otrzymać ode mnie ten arkusz kalkulacyjny, zapraszam do kontaktu, wówczas go prześlę. A ja mogę zaprosić na kolejny odcinek z kolejnymi obliczeniami. Niektóre będą też takie może proste jak te, ale niektóre będą dużo bardziej skomplikowane. No i zapraszam Cię do subskrypcji i do łapki, do polubienia tego kanału. Także dzięki Ci bardzo. Cześć.